Witajcie serdecznie. Dzisiaj zastanowimy się nad sensownością produkcji Fiata 126 w wersji Elegant w latach 90., w końcówce produkcji. Wiele osób uważa, że produkcja Malucha w tej ostatniej serii była totalną porażką, pomyłką i niemalże wstydem dla polskiej motoryzacji. Ja chciałem przedstawić swoją opinię na temat polskiego Fiata w ostatniej serii produkcji. Jeśli chodzi o historię Fiata 126 w wersji Elegant, no Maluch na początku lat 90. był dalej bardzo popularną konstrukcją, przede wszystkim na rynku rodzimym, no ale niestety ta konstrukcja była już dosyć mocno przestarzała, więc trzeba było coś z tym zrobić. Albo wycofać Malucha z produkcji, albo go w jakiś sposób unowocześnić. Oczywiście to unowocześnianie musiało być to unowocześnianie takie typowo budżetowe, czyli jak najmniej zmian mechanicznych, zmiana wizualna, wnętrza pojazdu, uczynienie go nieco bardziej świeższym, nowoczesnym, ale dalej utrzymanie niskiej ceny, bo ta niska cena miała największy wpływ na to, że Maluch pozostał w produkcji aż do roku 2000. Więc jak to zrobiono? Zmieniono panele zewnętrzne, przede wszystkim drzwi, przedni pas, tylna klapa. Zostało to wszystko wyładzone. Maluch zyskał taką bardziej nowoczesną sylwetkę, nieco głębiej zostały umieszczone przednie reflektory. No i rzeczywiście ten samochód zaczął wyglądać nieco bardziej nowocześnie. Jeśli chodzi o mechanikę, jak mówi sama nazwa EL, główną zmianą mechaniczną było wprowadzenie elektronicznego wtrysku, przepraszam, nie wtrysku, tylko elektronicznego zapłonu. I to była główna zmiana mechaniczna, bo tak na marginesie w sumie nic wielkiego się nie zmieniło, jeśli chodzi o mechanikę Malucha. Ja użytkowałem Malucha z 98 roku w wersji ELX. Był on wyposażony w katalizator, dzięki któremu ten samochód spełniał normę emisji spalin Euro 1. Jak wyglądało cenowo? Jak to wyglądało cenowo w roku 2000? No, mam dane mniej więcej sprzed roku, więc jeśli coś się nie zgadza, to bardzo Was przepraszam, takie dane znalazłem, więc na takich danych będę się opierał. Fiat 126 EL w roku 2000 kosztował 12 250 zł.
Biorąc pod uwagę inflację, dzisiaj byłaby to kwota około 20 tysięcy złotych. Za 20 tysięcy złotych dzisiaj, jak wiemy, absolutnie nie ma szans kupić żadnego nowego samochodu. No i podobnie było w tamtych czasach. Dla porównania takich głównych rywali rynkowych Malucha, z tej oczywiście niższej półki cenowej, bo polski rynek w tamtych czasach, myślę, że także w tych czasach nie jest za bardzo rynkiem premium, więc te tanie samochody były najbardziej popularne. Najbliżej cenowo Malucha, chociaż i tak niemal 8 tysięcy złotych droższy, a więc biorąc pod uwagę inflację i to, że Maluch kosztował 12 250 zł, niemal 8 tysięcy złotych więcej, to naprawdę bardzo duża różnica. Kosztowało wtedy Daewoo Tico. Około 21 tysięcy złotych kosztował Fiat Seicento. Za Poloneza trzeba było zapłacić 21 600 zł. Matiz kosztował 23 900 zł. Uno 24 950 zł. Fiat Siena 29 800 zł. Hyundai Atos 28 800 zł. Łada Samara 24 990 zł. Suzuki Swift 29 980 zł. I już powyżej progu 30 tysięcy był niewielki Peugeot 106, który kosztował 30 490 zł. No więc tak jak widzimy, najtańsza propozycja, czyli Tico Seicento, były niemal dwa razy droższe od Malucha. Czy dawały dwa razy więcej? No myślę, że nie do końca. Były to oczywiście dużo lepsze, dużo nowocześniejsze, dużo bardziej praktyczne konstrukcje, ale jeśli ktoś miał do wyboru chociażby używany samochód w kwocie 20 tysięcy złotych w drugiej połowie lat 90., kiedy te samochody, które były sprowadzane, no, bardzo często były po dużych wypadkach, nie było w Polsce za bardzo serwisów, były problemy z częściami, nie było kompletnie części, używanych części blacharskich do takich samochodów, więc takie samochody po wypadkach były po prostu lepione ze szpachli i miał do wyboru kupić nowego malucha, malucha, którego wszyscy dokładnie znają, wszyscy potrafią go naprawić, większość użytkowników potrafiła go naprawić, nie wspominając już o mechanikach. Części były bardzo łatwo dostępne, czy też oryginalne, czy też zamienniki, co inaczej w tym momencie się nazywa, wtedy się nazywało. No dzisiaj części określamy jako części oryginalne i zamienniki. Kiedyś mówiło się o częściach fabrycznych i rzemieślniczych. Tak były określane te części, części rzemieślnicze. Była masa tych części dostępnych w bardzo niedużych cenach.
I był to samochód po prostu nowy. Więc jeśli mieliśmy kupować kota w worku z zachodu, z niejasną przeszłością, nie wiadomo w jakim stanie, z trudnościami serwisowymi, z brakiem części i brakiem znajomości tych samochodów przez mechaników, a mieliśmy do wyboru nowy samochód, to ja wcale nie dziwię się tym ludziom, którzy kupowali tego malucha, bo był to naprawdę nowy samochód, który jeśli zadbali o niego, posłużył na pewno kilka lat w dosyć bezpieczny sposób. Co było największym minusem tych elegantów? No dzięki temu zapłonowi elektronicznemu rzeczywiście samochód stał się bezobsługowy. Jeździłem 2 lata maluchem ELX i rzeczywiście tam nic się nie działo. Maluch zawsze odpalał, nawet przy największych mrozach. Miał problemy, z tego co pamiętam, mój egzemplarz z odpalaniem, jak był ciepły. W momencie, kiedy był ciepły, był problem z uruchomieniem tego maluszka. Trzeba było wiedzieć, jak to zrobić. Ja już po jakimś czasie jeżdżenia tym maluchem wiedziałem, czy trzeba dać ssanie, czy nie dać ssania, czy dodać gazu i miałem to dosyć dobrze opanowane. Ale jeśli ktoś nie znał malucha, to właśnie ciepłego malucha było <laughs> bardzo trudno uruchomić, przynajmniej tego mojego. I dużym minusem była jakość blachy. No, przez to, że ten samochód był tani, no nie mógł być wykonany świetnie. Musiał być wykonany w tani sposób, żeby móc być tanio sprzedawany. Gdyby był wysokiej jakości, świetnej jakości, byłby dużo droższy i gdyby osiągnął tam cenowo pułap już powiedzmy nawet 15-16 tysięcy złotych, to byłoby bardzo blisko do Fiata Seicento, do Daewoo Tico i sprzedaż takiego samochodu nie miałaby kompletnie sensu, więc ten samochód musiał być tanio wyprodukowany po to, żeby mógł być tanio sprzedany, po to, żeby można było go utrzymać w produkcji. Więc nie dziwmy się temu, że te samochody były wykonane tak, jak były wykonane. A największym właśnie problemem elegantów jest blacha. I potwierdzam to jako użytkownik malucha, który w momencie, kiedy ja nim jeździłem, miał 8-10 lat, bo mniej więcej około 2 lat jeździłem maluchem. Była masa mikroodprysków lakieru, takich minimalnych odprysków lakieru, spod którego od razu pojawiała się rdza. No i mniej więcej kiedy ten samochód miał 10 lat, był garażowany, był to samochód, który znaliśmy od nowości, bo został zakupiony jako nowy przez mojego wujka, więc znaliśmy historię tego samochodu. Po tych 10 latach zapadły się fotele. No więc korozja podwozia też postępowała. Została zrobiona taka prowizoryczna naprawa, można powiedzieć, blacharska. Samochód został zakonserwowany i jeszcze był użytkowany przez kilka lat przez mojego brata. No i później został za śmieszne pieniądze, jak to maluch, sprzedany, bo było to zaledwie kilkaset złotych. <clears throat> No ale takie to były czasy. Pamiętam, że najdroższe egzemplarze, kiedy mój kolega, no ja malucha dostałem od mojego taty, więc go nie kupowałem, ale to były czasy, kiedy chodziłem do technikum i mój kolega szukał malucha. Kupił strasznego rupiecia za 600 zł i wtedy proponowałem mu, bo znalazłem fantastycznego malucha z przebiegiem powiedzmy około 30 tysięcy kilometrów, właściwie w fabrycznym stanie, przepięknym stanie. Ten maluch kosztował 1000 zł i ja bardzo nikt nie chciał go kupić, no bo był za drogi. <laughs> No takie to były czasy, no gdybyśmy wtedy wiedzieli, to można by było tych maluchów trochę kupić. Były to czasy, kiedy maluch kosztował naprawdę śmieszne pieniądze. Jego naprawy były czasem droższe niż cała wartość. Pamiętam, kiedy w moim egzemplarzu wymieniałem zabieraki, przeguby i półosie, bo to po prostu się wyrobiło po tych 9 czy 10 latach. To pan w sklepie pytał kilka razy, nie wiem, chyba musiałem nawet zostawić zaliczkę, bo wydanie 250 zł na malucha, który był wart 500 zł, było dla niego strasznie dziwną sytuacją. Porównując to, czy to była patologia? Moim zdaniem nie była to patologia, bo znajdowali się użytkownicy, którzy tymi maluchami jeździli. Było ich na to stać. Nie było ich stać nawet na te droższe z tych najtańszych, najtańsze właśnie z tych najtańszych samochodów, nie licząc malucha, bo te najtańsze z najtańszych zaczynały się gdzieś tam od pułapu 20 tysięcy złotych, więc niemal dwa razy więcej niż kosztował maluch. I ja nie dziwię się tym ludziom, że decydowali się na nowy samochód w momencie, kiedy mieli do wyboru, tak jak mówiłem, niepewne auto z zachodu. Czy to była taka patologia? Ale zobaczmy, czy w innych krajach, czy inne samochody nie były produkowane przez długi czas i czy to też była taka patologia. Mam tutaj kilka przykładów, chociażby Mini, klasyczne stare Mini. Czy to jest nowocześniejszy samochód? Moim zdaniem nie. W 2000 roku, bo do 2000 roku było produkowane klasyczne Mini, to Mini nie przechodziło takich modernizacji jak Maluch chociażby, który naprawdę w tym roku 2000 wyglądał na zdecydowanie świeższe auto. Moim zdaniem oczywiście tutaj mówię, niż takie Mini. Oczywiście w Europie nie było szans na utrzymanie w produkcji takich samochodów, nawet i w Polsce. No ale zobaczmy bardziej na wschód. Łada 2107. Samochód, który był nieco nowocześniejszy, jeśli chodzi o stylistykę i lepszy mechanicznie od naszego dużego Fiata. No ale sama bryła samochodu się bardzo nie zmieniła, jeśli chodzi o Ładę 2107, a ta Łada była produkowana do roku 2012. Dalej, Volkswagen Garbus, samochód wprowadzony do produkcji w latach 30.
Oczywiście w Europie wycofany bardzo szybko. No może nie bardzo szybko, bo też jego produkcja trwała dosyć długo, ale w Brazylii ten samochód był produkowany do roku 2003. Volkswagen Golf pierwszej generacji w RPA produkowany do 2009 roku. Dacia 1300, no po wielu tam już modernizacjach, zmianach stylistycznych, produkowana do 2006 roku. I nie wspominając już także o takich zabytkach, można powiedzieć, terenowych jak Defender, który naprawdę przez lata niewiele się zmienił, jeśli chodzi przede wszystkim o jego konstrukcję, bo tam były jakieś tam zmiany, oczywiście jeśli chodzi o silniki, ale Defender był produkowany do 2016 roku, z niewielkimi zmianami od początku produkcji. Łada Niva jest w dalszym ciągu produkowana. Taki samochód jak Łaz Hunter w dalszym ciągu jest produkowany, chociaż mówi się o zakończeniu produkcji Łaza. Więc tych przykładów jest sporo. Więc taki samochód jak Maluch miał jak najbardziej w moim mniemaniu sens. Fajnie, że wprowadzono Eleganta do produkcji, fajnie, że go utrzymano. Może niektórzy uważają to za porażkę, ale rzeczywiście w momencie, kiedy dzisiaj porównujemy samochód z 2000 roku do Malucha, no to rzeczywiście jest przepaść, jest totalna przepaść. Jest to faktycznie porażka, ale weźmy pod uwagę to, że rynek samochodów w Polsce w końcówce lat 90. I powiedzmy tam do roku 2000 to był zupełnie inny rynek niż rynki zachodnie. U nas królowały rodzime samochody, samochody bloku wschodniego, wśród których ten nowy Maluch naprawdę nie wypadał źle. I trzeba po prostu patrzeć na to z perspektywy tamtych czasów. A na tamte czasy Maluch naprawdę nie był złym rozwiązaniem. Ile kosztują dzisiaj samochody? Tak jak mówiłem, dzisiaj Maluch kosztowałby około 20 tysięcy złotych. Ale weźmy średnią cen z 2000 roku z tych tańszych samochodów, jest to około 20-25 tysięcy złotych, bo tyle kosztowały te samochody od Tico, które kosztuje 20 tysięcy, przez właśnie Fiata Uno, przez Matiza, przepraszam, Poloneza. No już tam dalej troszeczkę było więcej, ale weźmy te najtańsze, czyli 20-25 tysięcy złotych. Ile to by było dzisiaj? Dzisiaj byłoby to około kwota 32-35 tysięcy do nieco ponad 40 tysięcy złotych. Więc są to kwoty porównywalne do tych dzisiejszych, bo musimy wziąć pod uwagę, Że w dzisiejszych samochodach płacimy nie tylko za to, co dostawaliśmy w roku 2000, ale płacimy przede wszystkim za bezpieczeństwo, którego w tym roku 2000 było dużo, dużo mniej. Dzisiaj standardem oczywiście są takie systemy jak ABS, poduszki powietrzne, czy też klimatyzacja, elektryczne szyby. Te wygody i to bezpieczeństwo zawitało także w tych najtańszych samochodach, bo dziś mało kto wyobraża sobie samochód kupić bez elektrycznych szyb, czy bez klimatyzacji, czy poduszki powietrznej. No oczywiście te wymogi bezpieczeństwa także nad tym czuwają. I kolejną rzeczą oczywiście są te wymogi ekologiczne, że te samochody muszą spełniać kolejne bardzo wyśrubowane normy emisji spalin. I nawet wielcy producenci mają z tym problem, chociażby bardzo popularne Suzuki Jimny zostało wycofane z produkcji, ze sprzedaży w Europie, bo nie spełniało norm emisji spalin. Wróciło później, troszeczkę obeszli Japończycy te przepisy i samochód jest w tym momencie sprzedawany jako wersja ciężarowa, dwuosobowa, no ale rzeczywiście nie spełnił ten samochód tych norm emisji spalin. Tak więc taka jest moja opinia na temat Fiata 126 w wersji Elegant. Uważam, że to był fajny samochód jak na swoje czasy. Był bardzo tani, bo musiał być tani. Był byle jak wykonany, no bo musiał być tani. I był sprzedawany do 2000 roku, bo był tani. I taki po prostu miał być. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Na razie, hej.